Z tej strony Filip Zawłocki i witam Cię w materiale, w którym to porozmawia- porozmawiamy o tym, jak robić reklamę graficzną turbo skutecznie. Zapraszam do oglądania. Generalnie tak, co jest najważniejsze w reklamie graficznej? Uwaga, C T R. I tak, od czego zależy ten C T R? Od tego, gdzie się wyświetlimy, od tego, co reklamujemy, od tego, jaki jest nasz logotyp, no i krok po kroku sobie przejdziemy przez każdy z tych elementów. Przede wszystkim targetowanie. Generalnie w reklamie graficznej chodzi o to, żeby jak najbardziej precyzyjnie po prostu poukładać sobie te słowa wymagane. No i bo jeżeli na przykład klient przychodzi z jakąś potrzebą, załóżmy, wpisuje, wpisuje załóżmy kran, no nie? No, albo kran, albo bateria kuchenna i tak dalej, no nie? No i ty wpisujesz bateria kuchenna. No i załóżmy tam e, w słowach wykluczających wpisujesz bateria, załóżmy elektryczna i tak dalej, coś, co nie określa Twojego produktu. To jest w porządku, tylko że jeszcze bardziej trzeba podejść do tematu, jeżeli chodzi o słowa wykluczające. Jak najwięcej słów wykluczających trzeba tam po prostu dodać, czyli jeżeli ktoś szuka baterii kuchennej, no to trzeba wykluczyć na przykład z wylewką, cokolwiek, co ludzie mo- mogą wpisywać. I do tego na przykład może Ci posłużyć Google Trends, żeby poznać jakieś tam synonimy Twojego produktu lub po prostu co jeszcze ludzie wpisują oraz też pracować z planerem kampanii, żeby bardziej budować sobie tą, bardziej budować sobie ten obszar słów wykluczających. Dalej, jeżeli na przykład już to wszystko stargetujemy, oczywiście nie mówię tutaj o takich, mówię tutaj o takich podstawach, no nie? Bo jeżeli na przykład e, strategia reklamy graficznej będzie na coś, co się e, załóżmy wyświetla klientom o określonych potrzebach, którzy nie wpisują naszej frazy, e, frazy naszego produktu, a też mają tę potrzebę, no to też jest bardzo taka skuteczna strategia. Natomiast tutaj mówię po prostu o podstawach. Czyli tak, um, słowa wykluczające, słowa, słowa wymagane o jak najbardziej, o jak najszerszym, e, e, jak najbardziej precyzyjnie po prostu musimy to zdefiniować w tych słowach wymaganych i, i, i wykluczających. Kolejna sprawa jest to, że miejmy tego świadomość, że to się wyświetla również w kategorii, czyli zazwyczaj reklamy graficzne będą super działać, jeżeli kategoria jasno opisuje nasz produkt, bo załóżmy, e, zabawne gadżety, jeżeli, e, jeżeli reklamujesz coś, e, co kupuje się na prezent i tak dalej, jest to na przykład w kategorii zabawne gadżety, no to to jest tak obszerna kategoria, że generalnie e, niska jest szansa na wysoki C T R tej reklamy graficznej. Kolejna rzecz, zawsze zaznaczajmy po prostu zasięg precyzyjny, bo na przykład jak sobie szukasz jakiegoś produktu, załóżmy szczoteczka, to ci, to ci się pojawiają mopy Vileda, ponieważ ten, ta druga opcja, czyli oprócz tego zasięgu precyzyjnego, to zasięg rozszerzony, to idzie troszeczkę dalej od tego drzewa kategorii. Czyli jeżeli mamy na przykład supermarket, akcesoria, środki, na przykład akcesoria do sprzątania i tak dalej, i tak dalej, to jeżeli dasz zasięg rozszerzony, No to generalnie ten zasięg rozszerzony powoduje, że te mopy będą się wyświetlać na przykład w środkach czystości, załóżmy, albo akcesoriów do sprzątania, czy czegokolwiek, po prostu coś, co jasno nie, nie określa Twojego produktu. I to jest generalnie fajne, jak chcesz budować markę, już masz bardzo, bardzo, bardzo duży kapitał, zależy Ci na tym, żeby to dotarło do jak największej ilości osób. Nie uważam, że to jest rentowne, ale strategie mogą być różne. No i druga rzecz, co z tym C T R-em? Bo jak sobie wejdziesz na przykład w statystyki reklamy graficznej, reklamy, wymiary i tam elementy reklamy, to możesz sobie zobaczyć, jaki C T R co ma. No i na przykład z doświadczenia wiem, że największy C T R zazwyczaj będzie miał, będą miały oferty. No to tak, jeżeli mają oferty, no to co? No to fajnie działają te strefy okazji, e, czyli po prostu e, pokazywanie ofert w reklamie graficznej, tych ofert, które mają strefę okazji oraz, e, oraz generalnie bardzo mocne dopracowanie tych miniaturek, no bo tam po prostu siedzi sukces tego C T R-a. Ale jeszcze, co też fajnie wpływa, to jest też logotyp. No i ja tu nie mówię, żeby ten logotyp był jakiś super przemyślany, żebyś poszedł do grafika e, i po prostu, żeby ci ten logotyp wykonał za, załóżmy, tysiąc złotych, bo nie jest ci to aż tak mocno potrzebne. Oczywiście, jeżeli chcesz, jeżeli wiążesz przyszłość po prostu ze sprzedażą na Allegro i chcesz, żeby po prostu twoja marka, twój sklep był rozpoznawalny, no to warto ten logotyp skonstruować mimo wszystko, żeby się tym logotypem chwalić wszędzie. Natomiast żeby to było skuteczne tylko przy reklamie graficznej szablonowej, no to on musi być mega zauważalny i bardzo mocno wyróżniający się. Często to są bardzo proste logotypy, które po prostu za pomocą samego elementu graficznego zwiastują, co jest po prostu w tej reklamie graficznej. Jeżeli na przykład reklamujesz, załóżmy, akcesoria dla psów, no to za pomocą logotypu również możesz w tym logotypie reklamy graficznej zamieścić coś, co już w ułamek sekundy da, da klientowi do zrozumienia, że w tej reklamie graficznej kupi jakieś właśnie akcesoria dla psów. Kolejna sprawa to jest tekst reklamy graficznej. No i co? Weźmy tutaj pod uwagę parę, parę elementów, czyli co przyciąga uwagę? Generalnie na czym ludzie skupiają również swoją uwagę i na czym ją utrzymują. I to są na przykład takie rzeczy związane z liczbami. O czterdzieści procent więcej czegoś tam, albo na przykład coś, co um, takie słowa pisane po prostu z dużych, z dużych liter, które będą mieć funkcję po prostu zauważalności. Kolejna rzecz, jeżeli na przykład Twoje produkty się czymś wyróżniają, o czym może nie pisać konkurencja lub po prostu może to być nieoczywiste, to na przykład to załóżmy w interfejsach samochodowych interfejsy do telefonu z systemem Android, nie? Co nie jest jasno pokazywane, ale daje na przykład klientowi do zrozumienia, że jeżeli on ma Androida, to powinien w tę reklamę graficzną wejść. Inspiracji masz mnóstwo, pod wpływem inspiracji po prostu możesz się zapytać czata G P T, co by to mogło być, co przyciąga taką uwagę.
No i generalnie możesz sobie ten tekst, ten tekst po prostu opracować tak, żeby po prostu przyciągał uwagę i zachęcał do kliknięcia. Bo im masz wyższy ten C T R, tym po prostu jest większa szansa sprzedaży. Kolejna sprawa to lista ofert i ten link jest cholernie ważny. Dlaczego on jest tak ważny? No dlatego, że jeżeli zapraszasz klienta na listę ofert, no to tak, często sprzedawcy zauważyłem, że robią to w ten sposób, że zaznaczą jakiś tag, który w ogóle nie funkcjonuje. I, i naprawdę są takie przykłady, ja takie przykłady wklejam często na grupie, do której masz link w opisie i w komentarzu, ale, ale to często jest tak oczywiste, że nikt o to nie dba, no nie? Więc ten link jest o tyle ważny, żeby po prostu perfekcyjnie go sprawdzić, żeby za pomocą wyszukiwarki Allegro, wyszukiwarki Allegro, znaczy jeszcze Allegro Ci podpowiada, jak korzystać z tej wyszukiwarki, dodawać minusy, plusy, nawiasy, cudzysłowia i tak dalej, żeby precyzyjnie zaprowadzić tego klienta do listy tych ofert, co, co temu klientowi proponujesz. No i wtedy, jeżeli, jeżeli proponujesz klientowi listę ofert, gdzie przejdzie za pomocą tej reklamy graficznej, no to ważne, żeby ta lista ofert była maksymalnie, maksymalnie zwężona pod potrzebę, który, której klient szuka. Nie dawaj mu linka do całego sklepu, bo to po prostu nie zadziała, a pamiętaj, że im bardziej utrudniasz klientowi, im bardziej utrudniasz klientowi poruszanie się po Twoim sklepie, tym mniejsza szansa na to, że on co, cokolwiek u Ciebie kupi. No i kolejna rzecz to jest to, żeby po prostu testować. Testować, testować, jeszcze raz testować, porównywać wyniki. Kliknięcie w reklamach graficznych duplikuj kosztuje Cię bardzo mało czasu, a generalnie możesz wytestować sobie różne oferty, możesz wytestować logotyp, możesz wytestować na przykład tekst reklamy graficznej i tak dalej, i tak dalej. Możesz sobie testować różne linki, gdzie jest, gdzie jest większa konwersja, możesz sobie testować właśnie inne przekazy, czyli, czyli po prostu te teksty, przekazy, czym się na przykład wyróżniasz, co bardziej trafia do klienta i tak dalej. Natomiast mówię to o tym, ponieważ to jest dość oczywiste, dość łatwe do zrobienia, no i w zasadzie, w zasadzie z tego co widzę, bardzo dużo sprzedawców po prostu popełnia masę takich błędów. Natomiast jeśli chodzi o reklamę graficzną, to najważniejsza jest tutaj sumienna praca i optymalizacja. Cały czas trzeba pracować nad wykluczaniem ofert, nad szukaniem możliwości, gdzie jeszcze się wyświetlać, nad szukaniem produktów, które mogą być dobre do reklamy graficznej i jak to analizować. No bo generalnie powiedziałem o jednym, o jednym takim elemencie, sprawdzić tą kategorię, być może wystawić po prostu produkt w innej kategorii, gdzie, gdzieś, gdzie będzie ta reklama graficzna lepiej funkcjonować, ale to są tylko, to są tylko dwie wskazówki, a tych wskazówek jest po prostu więcej. Kolejną rzeczą to mamy reklamy banerowe. I tak, w reklamach banerowych jest większe ryzyko, bo potrzebujesz lepszego grafika. My to na przykład robimy, my to na przykład u siebie w firmie robimy, że po prostu nasz grafik może Ci zrobić taki baner. Jak chcesz, to możemy Ci całą tą reklamę graficzną poprowadzić wraz z Allegro Adsami, zrobimy to turbo skutecznie, ale podpowiem Ci może, jak to zrobić.
Generalnie w reklamach banerowych jest, jeżeli zrobisz to normalnie, w sensie normalnie, w takim sensie, że tak przeciętnie, standardowo, no to możesz mieć ten C T R na poziomie zero przecinek dwa. To jest bardzo niski C T R, bardzo dużo zapłacisz, będziesz miał niski wzrost inwestycji i po prostu jeżeli to źle zrobisz, tą reklamę banerową, no to efekty będą bardzo słabe. Natomiast jeżeli, jeżeli, jeżeli zastanowicie się nad koncepcją tak, takiego baneru, czyli po prostu co chcecie zakomunikować, w jaki sposób chcecie przyciągnąć uwagę, no to często, znaczy często, w niektórych przypadkach, w tych przypadkach, w których y, mamy co zakomunikować i czym się wyróżnić, to ten C T R może wędrować nawet w okolicy trzech procent. Tylko to musi być już no, naprawdę wyszukane, to musi być taka trochę współpraca i tak dalej. I mogę pokazać Ci taki case, gdzie na przykład osiągnęliśmy dla klienta za pomocą reklamy banerowej sześćdziesiąt złotych zwrotu z inwestycji. No i tutaj mamy screen. Generalnie ten C T R nie wędruje w okolicach trzech procent, co zaznaczyłem, ale jak możesz zobaczyć, konwersja jest potwornie duża. Czyli, e, czyli tak, możesz wpłynąć za pomocą reklamy banerowej, za pomocą komunikatów. E, za pomocą komunikatów możesz wpłynąć również na konwersję, bo na przykład zrobiliśmy raz taki case w akcesoriach samochodowych, że na przykład niektóre rzeczy były zbyt oczywiste do kon- dla konkurencji, żeby o tym komunikować. Na przykład, że coś działa podłączonego do samochodu w trakcie jazdy i to w telefonie i możemy na przykład sobie sprawdzać stan poszczególnych po prostu czynników. To było zbyt oczywiste dla konkurencji, dlatego tego po prostu nie komunikowali. Ale my zaczęliśmy to komunikować i pra- bardzo precyzyjnie trafialiśmy do klientów, którzy mieli dokładnie właśnie tą potrzebę, żeby po prostu sobie coś sprawdzać, czy coś działa, czy nie działa w samochodzie, co się dzieje w trakcie, co się dzieje w tym samochodzie w trakcie jazdy, a nie przy przeglądzie. No i wtedy ten C T R mieliśmy na przykład na poziomie półtora procent i zwrot z inwestycji też bardzo, bardzo, ale to bardzo duży. Więc generalnie jak to wygląda, jeśli mowa o po prostu tym udziale w przychodzie? Często to bywa tak, że na, że, że na, na przykład oferty sponsorowane, załóżmy, że tam dla przykładu masz dziesięć złotych zwrotu z inwestycji. No to reklama graficzna może ten zwrot z inwestycji potroić, natomiast to będzie zabierało mniej więcej siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent całkowitej wartości sprzedaży ofert sponsorowanych, pod warunkiem, że to naprawdę sprytnie zrobisz i pod warunkiem, jaki jest po prostu popyt na Twoje produkty i jaka jest po prostu liczba tych wyszukiwań. Czyli gdybyśmy sobie to mogli zmierzyć, no to gdybyśmy, gdybyśmy mogli to sobie zmierzyć, no to generalnie Allegro Ads to jest przedział ryzyka od zera na przykład do takiego poziomu, no bo generalnie, generalnie jeżeli dojdzie do poziomu sufitowego, a ten poziom sufitowy to jest na przykład na poziomie sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent całkowitego przychodu wygenerowanego z reklam A D S, no to powyżej tego przychodu, żeby go przebić, no to trzeba po prostu przeaudytować konto, wprowadzić zmiany, poszerzyć zasięg i tak dalej, i tak dalej. A w reklamie graficznej tak naprawdę tego, tego sufitu nie ma. To, to jest w zależności od, w zależności od, również od naszej kreatywności, ale też za pomocą reklamy graficznej można znacznie więcej stracić. No bo my nie, nie płacimy w reklamie graficznej za kliknięcie, no bo jeżeli już przyszedł klient, no to jeżeli jest na przykład różnica w ofercie między jeden a pięć procent, no to mamy jakieś tam widełki. A jeżeli źle, źle stargetujemy reklamę graficzną, jeżeli po prostu jakieś błędy tam popełnimy, jeżeli na przykład nasza koncepcja się nie sprawdzi, ustawimy i zapomnimy, no to te koszty mogą być naprawdę duże przy zerowym zwrocie z inwestycji. Także jakbym mógł to określić, przy a, a, zwykłych Allegro A D S-ach e, ryzyko jest niższe, e, ale generalnie może nie, nie wygenerować aż tak dużych zwrotów z inwestycji po prostu jak reklamy graficzne czy reklamy banerowe. Jeszcze dodatkowo Allegro udostępnia reklamę graficzną na stronie głównej, reklam, no taką reklamę showcase na stronie głównej w oparciu o zachowania behawioralne. I to jest dostępne tylko dla agencji, także jeżeli chcesz, możemy coś do te, dla Ciebie coś takiego przeprowadzić. Ale, czyli generalnie Allegro rozszerza ten system reklamowy. Wchodzi troszeczkę na, bardziej na stronę główną, pewnie będzie kombinowało jeszcze w kierunku serwisów partnerskich, żeby to jeszcze bardziej udoskonalać, albo, albo może przynajmniej targetować za pomocą ciasteczek czy remarketingu. I po prostu, i po prostu my jako agencja te zmiany testujemy. No i na przykład te zachowania behawioralne, no to wyświetla się to użytkownikom, którzy na przykład weszli na naszą aukcję albo są w kręgu, w kręgu naszych zainteresowań pod względem wieku, pod względem załóżmy płci i tak dalej, i tak dalej. Pod względem na przykład zachowań, jakie produkty na przykład wyszukują, w, w kręgu jakich produktów się interesują i tak dalej, i tak dalej. Także Allegro mocno działa z reklamami. Z tego, co, z tego, co widzę, bardziej, działa, bardziej skupiają swoją uwagę na reklamach zamiast na po prostu rozszerzaniu rzeczy organicznych, no bo no, bardziej tych promowań odejmują niż bardziej te promowania po prostu są odejmowane niż przybywane, bardziej to idzie w kierunku po prostu re-, re-, reklam i to cały czas będzie się po prostu poszerzać. Czyli jeżeli Twoje reklamy będą bardzo dobrze skonstruowane, to z czasem po prostu będziesz wypracowywał lepszą przewagę nad konkurencją. No to w zasadzie tyle, co chciałem Wam powiedzieć. E, takie podzielenie się moją refleksją. E, dajcie znać koniecznie, co o tym sądzicie. No i zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania, dołączenia do grupy na Facebooku, gdzie jeżeli chcesz, jeżeli zadasz pytanie, to ten temat dla Ciebie po prostu poszerzymy. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejny czwartek o godzinie osiemnastej. Cześć!